Cicho, cicho. Siemanko wszystkim, z tej strony Adamek Z D. Dzisiaj gramy sobie na dragach, tak. Dwa, jeden. Tak, ależ kurwa gówno. Źle startowałem. Tak, to był pierwszy drag. To jeszcze ze trzy dragi, cztery dragi nagram. Albo nie, jeszcze dwa dragi. Tak, to robimy krótkie cięcie i widzimy się w kolejnym dragu. Okej, widzimy się po krótkim cięciu. Właśnie się będzie zaczynać arena. Czy arena? Wyścig. Jestem przyzwyczajony do Minecrafta, bo mówić arena cały czas, tak. trzy, dwa, jeden. Oho, może wygramy ten drag. No, wygramy na sto procent. Dobra, wygraliśmy draga. To jeszcze jeden i zobaczymy, czy wygramy w tym odcinku, czy przegramy. Mamy jedną wygraną, jedną przegraną. To, do, no to czekajcie do następnego wyścigu. Dragu. Tak, widzimy się w ostatnim teraz dragu w tym odcinku. Tak? No i będziemy jechać. Zobaczymy, czy wygramy, czy przegramy. Mamy tak, od razu wam mówię, mamy jedną wygraną i jedną przegraną. Zobaczymy, czy wygramy w tym odcinku, czy w tym odcinku jednak będzie porażka. Nie wiadomo. Tak, ładuje się, ładuje. Jeżeli wyjdziemy z nitrem i on, on nie, to wygramy. Jeżeli wyjdziemy z nitrem i on też, możliwe, że przegramy. Albo, albo możliwe, że wygramy. Jeżeli my wyjdziemy bez nitra, on z nitrem, to przegramy. To już będzie moż-, możliwe, że będzie wiadomo na samym początku. No i ten, no i ten gostek, nie wiem, co się dzieje. Albo ktoś doszedł, albo ktoś wyszedł, nie wiadomo. Tak. To czekajcie, zrobię małe cięcie i będziemy się, aż się, aż się, do kiedy się będzie zaczynać. Okej, no to niestety, ale mnie wywaliło. No to kończymy ten, ten odcinek. Trzymajcie się. Zobaczymy. Na razie, cześć, do następnego.